Cześć, witam Was wszystkich ponownie. Dzisiaj na garażu mamy takiego Opelka Signum. Jest to 1.9 dieselek, 150 koni. Co dzisiaj w nim będziemy sprawdzać, diagnozować? Mianowicie gdzieś ucieka płyn hamulcowy. Na pewno do wymiany są tarcze i klocki tył. Dlaczego do wymiany? Już Wam pokazuję. Właściciel do mnie mówi, że są do wymiany klocki hamulcowe z tyłu i on ma kogoś, kto by przetoczył tarczę. Tak patrząc na nią i dotykając ją palcem, to ja tu czuję dużego garba właśnie w tym miejscu. Także <laughs> przetoczenie, no trochę zbędna oszczędność, nie? Trzeba by było po prostu założyć cały nowy zestaw. Wtedy jest gwarancja, że to po lata. Sprawdzimy zaraz właśnie, gdzie wylatuje płyn hamulcowy. Miejmy nadzieję, że nie ze skrzyni, bo to automat. Zresztą w automacie, szczerze mówiąc, nie wiem nawet, jak regulowane jest sprzęgło, ale raczej hydraulicznie. Co do tego będziemy potrzebować? Weźmiemy sobie... Ciasno się wam powiem, tu robi na tych półeczkach. Weźmiemy sobie taką pompkę do, rozumiecie, wymiany płynu hamulcowego. Zaraz podłączę ją tutaj pod zbiorniczek. Napompuję z 2 bary i będziemy patrzeć, gdzie leci. Cóż wam mogę pokazać? Mamy <clears throat> chwilę, to już jest podłączone. Mamy podłączone, napompowane tak w okolicach tam 2 bar. Wycieków nie widać i tak dalej, ale zacząłem sobie podnosić auto. Nie wiem, czy wstanę, bo mi coś pomiędzy łopatki weszło. No ale czego się nie robi, nie masz kanału, musisz kombinować, prawda? Opsia, opsia i opsia. I tutaj wam pokażę. Tak. O. Spójrzcie na przewód hamulcowy. Tu i tu. Dosłownie, jak go... Gdzie on tutaj jest? Dotknę. Patrzcie. Jest mięciutki. A to jest tylko 2 bary. Tutaj to samo. Mięciutki. I z tyłu na tamtym kole jest identyko to samo. Także można powiedzieć, jeden problem mamy z głowy.
Szukamy dalej. Powiem wam, co tego Signuma jeszcze dalej bolało. Mianowicie tutaj klient mi zgłaszał, przywiózł mi panel, wiecie, klimy. Ja mam generalnie dwa rozebrane, bo już polutowałem, także następny leży tu. O, pokrętło wypadło, się złoży. Co było problemem? Tak jak wiecie, tu macie te trzy pokrętła, to jest Signum Vectra C i problem był tego typu, że ten włącznik z potencjometrem, bo tu też regulujecie temperaturę na tym środkowym, klientowi cóż nie działało? Ten guziczek, czyli jak wciskacie, no to nic nie chodziło. Przelutowałem to i owszem, działało na tamtym panelu, tak jak mamy tutaj w aucie, bo na razie to wrzuciłem go tak, jak widzicie, jeszcze obudowy nie złożone, żeby zobaczyć, czy w ogóle coś działa. Ja wezmę kluczyk, teraz działa. Tylko co mnie irytowało strasznie w tym wszystkim, gdzie jest kluczyk? Co mnie irytowało strasznie w tym wszystkim, to to, wybaczcie, kartony. A dlaczego kartony? Bo tak od żony dostałem taki fajny prezent, powiem wam, bo idę teraz w Parkside'a czarnego i dostałem nówkę sztukę wkrętareczkę czarną, bezszczotkową. Wiecie, żona mi kupiła bez baterii i bez ładowarki, przez to, że ja już dwie ładowarki mam, baterii to mam tu trzy sztuki, dwie czwórki, nie, cztery sztuki. Dwójkę, czwórki i ósemkę, także no baterii starczy, ale bomba, naprawdę, szczerze mówiąc, te czarne w cholerę polecam. No i skończę, co mnie irytowało, to w momencie jak kręciliście tym pokrętłem od klimy, no to kurde przeskakiwało, nie? Macie temperaturę 1, nagle 4, nagle 0. Chyba że delikatnie to robiliście na takiej zasadzie, że złapaliście za pokrętło i tak delikatnie to jako tako to działało. Teraz w tym momencie działa to tak. O, tutaj mamy jakąś informację, dobra. I teraz kręcę sobie pokrętłem. 4, 5, 6, 7. Normalnie naciskam guziczek, czekajcie, bo tu jedną ręką wszystko. O, robię klik i macie normalnie na przykład załączę klimę, rozłączę, cyk, wszystko cyka. Także przelutowałem to, a dlaczego to przelutowałem, a nie po prostu zmieniłem panele? <laughs> No bo jak to właśnie bywa, panele mają swoje numery, nie? No i jak idealnie się zgadzają, to pasuje. A że on nie ma karpasa, No to wolałem nie wyciągać go. Chodziło o koszta, nie? No teraz jeszcze podpiąć go pod programator, wyciągnąć ze sterownika silnika Karpasa. No pieniążki, pieniążki, pieniążki. Tutaj macie ten nowy, znaczy się zakupiony przez niego, Valeo. A tutaj też Valeo, ale już zupełnie nie zgadzające się, że tak powiem, numery. Przez to, że tu macie 131 28 712, a tu 131 31 021. Także te dwie usterki wyeliminowane. Znaczy się tutaj jeszcze przewód, przewód, tarcze, klocki, tył. I myślę, a jeszcze jakiś czek się pali, coś mi zgłasza, że na zimnym jakby kulawo chodzi. Ktoś mu tam powiedział, że wtryski do zmiany, no 1.9, 150 koni, wtryski, może, ale szczerze mówiąc wątpię. Także tak to wygląda u mnie w warsztaciku. Syf, no mówię, te kartony muszę wyrzucić, posprzątać, kurde, posprzątać. Troszkę się dzieje, troszkę inwestujemy, troszkę robimy. O, chiński piękny kabelek. Także co? Zapraszam do oglądania, może ktoś z Was miał taki akurat problem. I pozdrawiam Was wszystkich. Dzięki, na razie. Jeszcze takie o Jezu, nie mam siły. Taki dodatek Wam dam. To, co zobaczyłem, to nawet mnie rozwaliło. Dosłownie rozwaliło. Czekajcie, odsłonię bardziej kamerę, bo... Ej, tego to bym się nie spodziewał. Poczyszczone, zmierzone, wymienione tarcze, klocki, popuszczony odpowietrznik, płynu do buteleczki wlałem, starego syfu. Wszystko pięknie, ładnie. Wciskam tłoczek i dupa. I dupa. Nie wchodzi mi zacisk na klocki z nową tarczą. No więc co jest? Zapewne gumka się podwinęła. Dobra. To, że stoi linka od ręcznego dęba, to już mówię, zrobię to na samochodzie. Poczyszczę. Osłona przeciwkurzowa do wymiany. Gumka siedzi cała. Gumka się nie podwinęła. No to na starej gumce znowu wkręcam ten tłoczek.
<clears throat> I dupa, znowu nie mogę założyć. W końcu wsadziłem suwmiarkę, zobaczyłem, do którego momentu dochodzi. Gdzieś ją tutaj miałem. Burdelu takiego narobiłem z nerwów, że o. Sprawdziłem, jak to wygląda, do którego momentu dochodzi. Kurde, ona dochodzi do samego końca. No więc wyciągnąłem tłoczek. Wyciągnąłem tłoczek i proszę Państwa, jak to tu się znalazło? Co to jest? Oczywiście już to naciąłem, bo właśnie będę ściągał. A to jest, proszę Was, adapter do wymiany. Zresztą widać po tych dwóch oczkach, których nie powinno być. Do wymiany klocków, do wciskania. Gdzieś miałem... O, tu mam swój adapter. Tak to wygląda. Ktoś to po prostu zostawił, widzicie? Zostawił. I ktoś by powiedział, rzuć fajki. No, rzuć fajki. 3 godziny szukania. Serdecznie mam dosyć. No. To odnośnie tego Opelka to już teraz będzie naprawdę wszystko. Pozdrawiam. Narka.